Dyżurny to jest na pierwszym piętrze, ale słucham pana.
Chciałem się dowiedzieć, czy któryś patrol w tym momencie ma przerwę wpisaną.
Słucham?
Czy któryś z patroli ma teraz przerwę, czy wszystkie jeżdżą?
No trudno mi powiedzieć, ale o co chodzi?
No chyba mają zgłaszane, jak są na przerwie, tak?
No tak.
No to chciałbym się dowiedzieć, czy patrol, który ma
Ale słucham, o co panu chodzi. Pan powie, no jak pan może się pytać o przerwę patrolu?
no ale
No jak pan może się pytać o przerwę patrolu?
no ale
To tylko dyżurny odpowiada za tamte patrole.
No dobrze, to w takim razie pan poprosi dyżurnego.
Od T7. Nie no, proszę pana, pan powie, o co chodzi.
Dlaczego nie? Ale pan poprosi dyżurnego, to jest sobie z dyżurnym porozmawiam.
A pan jest mieszkańcem? Pan mieszkańcem tutaj, petentem?
Jakim mieszkańcem?
Osobą?
No przychodzę, to chyba jestem petentem, prawda?
No to proszę pana, wszelkie sprawy dotyczące naszych patroli zgłaszane są na 986.
Dobrze.
Na numer ogólny Straży Miejskiej, który
Doskonale to wiem. A przyszedłem teraz do dyżurnego, który jest odpowiedzialny za patrole, które jeżdżą, bo chciałem zgłosić wykroczenie.
no to pod 908 jest zagrożenie życia? No to pod 908 jest zagrożenie życia? No to pod 908 jest zagrożenie życia? Ale
Czy patrol, który stoi od pół godziny i śpi na terenie, bo wszedłem i nagrałem ich, czy są teraz na przerwie, czy co?
chwileczkę, pan poczeka.
Poczekam.